Cześć. Miałaś plan? To fajnie, ale ja zamierzam go dziś zburzyć. Trzy słowa. Nów w Pannie. Jeżeli myślisz, że nów w Pannie to nudy, porządki, dieta, zdrowie, tym razem się mylisz, bo ten nów nudny nie będzie i o energii właśnie tego zaplanowanego chaosu opowiem w dzisiejszym nagraniu. Ten nów jest też jednocześnie otwarciem korytarza zaćmień, bo ten cykl lunarny już siódmego września zwieńczy pełnia w znaku Ryb, która jest jednocześnie zaćmieniem Księżyca. A więc nów w znaku Panny będzie miał miejsce dwudziestego trzeciego sierpnia o godzinie ósmej zero sześć dla Warszawy. To będzie sobota. Każdy nów to moment spotkania Słońca, Twojego silnika energetycznego, oraz Księżyca, Twojego zbiornika emocjonalnego, który rozpoczyna kolejny lunarny cykl. Nów to idealny moment na zasiewanie intencji, tworzenie mapy marzeń, rozpoczynanie od nowa. I tak, ten nów to idealny moment, żeby coś zainicjować, zwłaszcza z uwagi na to, że tak wiele planet znajduje się w początkowych stopniach. Ale to też nów, który niesie ze sobą chaos, bo z jednej strony chcemy wszystko uporządkować tak, jak przystało na Pannę, z drugiej czujemy wewnętrzne napięcie, pośpiech oraz nieprzewidywalność, którą niesie ze sobą energia Urana w Bliźniętach, w kwadraturze do świateł w czasie tego nowiu. Panna jako archetyp powiązana jest z tym, co praktyczne, z konkretnym działaniem, z rutyną, zdrowiem, pracą, dbałością o swoje ciało i umysł. Tę jednak panniastą perspektywę oczyszczania, planowania, skrupulatności, skupienia na codzienności burzy w czasie tego nowiu kwadratura świateł do Urana. Zarówno Uran, jak i Bliźnięta to szybkie energie. Od siódmego lipca, czyli od ingresu Urana do znaku Bliźniąt, masz wrażenie, że wszystko przyspieszyło. Uran w znaku Bliźniąt pozostanie do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku, o czym nagrałam osobny materiał, który podlinkuję w opisie tego nagrania. Ten nów zachęci Cię do uporządkowania swojego życia, do oczyszczenia, do stworzenia planu. Tak, ale w zupełnie nowy sposób. Jednocześnie przynosząc Ci też impuls, który zmusi Cię do zerwania z pewnymi nawykami, schematami, do zerwania z tym, co było rutynowe, mechaniczne.
W jakiś sposób na pewno zaburzy panniastą rutynę, harmonogram, rytm dnia codziennego. Uran to wyższa oktawa Merkurego. Merkury jako władca Panny skupia się na szczegółach. To myślenie analityczne, codzienne decyzje. Uran natomiast to kosmiczna wizja, to myślenie nieszablonowe, wykraczające poza schematy. Ten nów w Pannie z napięciowym aspektem do Urana pozwoli Ci wyrwać się z zaklętego kręgu rutyny, nie tylko tej dotyczącej dnia codziennego, a więc nawyków, pracy, obowiązków, ale też tej dotyczącej postrzegania. To kosmiczne pchnięcie może być nieco impulsywne, to w końcu Uran, ale to pchnięcie w kierunku wyższej świadomości, które zachęca do odważnego wejścia w nieznane, do zmiany perspektywy. To takie pęknięcie w strukturze Matrixa, które powie: hej, ty, jeśli tylko tak postanowisz, możesz wybrać inaczej. Ten nów to impuls do opuszczenia Matrixa, do opuszczenia starych schematów, które tak naprawdę Ci nie służą. Indywidualna mała decyzja, zmiana, która niesie większy sens, która ma większe znaczenie. Ten nów uświadomi Ci, co sama serwowałaś sobie dzień po dniu, minuta po minucie i zachęci Cię do zmiany postrzegania. Ten nów uświadomi Ci, jaka ilość niekoniecznie wspierających, niepotrzebnych myśli krążyła w Twojej głowie, czego dotyczyła i jak wpływała ona na Twoją kondycję nie tylko fizyczną, psychiczną, ale także na to, jak wygląda cała Twoja rzeczywistość. Ten nów pokaże Ci, gdzie niepotrzebnie błądziłaś myślami i co nieświadomie, ale nawykowo przez lata wybierałaś, co wspierałaś. W czasie tego nowiu zdecydujesz, co chcesz robić inaczej niż robiłaś do tej pory. W czasie tego nowiu dostaniesz przebłyski, zdasz sobie sprawę z tego, co Cię hamowało, co sprawiało, że nie byłaś w stanie patrzeć szerzej. To dobry moment na pracę z własnym umysłem, to dobry moment, by wgrać sobie swój nowy, własny, zdrowy program. To dobry moment nie tylko na organizację Twojej przestrzeni, spraw dotyczących tego, co podświadomie w Tobie pracowało, a na co już nie masz zgody. To dobry moment nie tylko na organizację Twojej przestrzeni, spraw dotyczących dnia codziennego, ale także na zorganizowanie tego, co podświadomie w Tobie pracowało, a na co już nie masz zgody.
Tą uporządkowaną energię Panny w czasie tego nowiu zburzy kwadratura do Urana, wnosząc chaos, a tego Panna, nie oszukujmy się, nie lubi. I teraz warto już przed tym nowiem zadać sobie pytanie, czy chaos musi być negatywny? Tylko dlatego, że jest przeciwieństwem ładu. Oscar Wilde pisał tak. Zamieszanie towarzyszy każdej wielkiej zmianie. I właśnie ten nów zachęca Cię do wprowadzenia wielkiej zmiany w swoim życiu. I jak też napisał Oscar Wilde, porządek zapewnia stabilność, której pragniemy, ale chaos stwarza okazję do zmian, których potrzebujemy. I ten nów daje Ci właśnie taką możliwość odnaleźć to, co istotne, po tym, jak ustanie burza. Wybrać to, co ważne z natłoku tego, co jest zbędne. To z chaosu przecież wyłania się iskra. To z chaosu wyłania się pomysł, który odmienia wszystko. Porządek natomiast uczy Cię wytrwałości i jak gdzieś przeczytałam, chaos to po prostu taki porządek, który czeka na rozszyfrowanie. No i właśnie, może chaos jest po prostu formą porządku, której jeszcze nie rozumiesz. To przecież z chaosu powstał wszechświat. Właśnie to z niego według mitologii narodziła się Gaja, Ziemia i Uranos, niebo. Mimo że chaos postrzegany jest negatywnie, to on właśnie pozwolił na uporządkowanie. I tej myśli trzymaj się w czasie tego nowiu. W mitologii greckiej chaos to pierwotna pustka, to stan przed narodzinami, nicość, nieład, nieporządek. Zgodnie z definicją, chaos to taki stan, który nie posiada struktury czy reguł. Co jednak najlepsze jest w chaosie, to to, że może on prowadzić do nieprzewidywalnych wyników, bo w przeciwieństwie do tego, co panniaste, merkurialne, ustrukturyzowane, logiczne, analityczne, praktyczne, gdzie rezultaty, wyniki da się oszacować, energia uraniczna jest nieprzewidywalna. I właśnie o to chodzi w ramach tego nowiu, abyś dzięki temu nieporządkowi, dzięki temu, co niezaplanowane, odnalazła to, czego się nie spodziewałaś, a co jest twoje, tylko o tym nie wiedziałaś. Mając tak wszystko skrupulatnie, skrzętnie zaplanowane, nie chcąc, jak przystało na pannę, puścić kontroli.
Tak, panna uwielbia kontrolować, chyba nawet bardziej niż skorpion. A Uran? Uran wprowadza energię nieprzewidywalności, zmiany, której kontrolować się nie da. Jakiś czas temu znajoma powiedziała mi, że kontrolę, która przez tyle lat ją dosłownie więziła, udało jej się puścić w czasie trzymiesięcznego pobytu w Indiach. Powiedziała tak: słuchaj, tam się niczego nie da kontrolować. Autobus ma przyjechać, nie przyjeżdża, to ma się stać, ale się nie dzieje. Możesz się złościć, możesz próbować, możesz próbować kontrolować, ale w końcu przychodzi taki moment, że nie masz wyboru. Musisz puścić, musisz się poddać. Ten nów jest jak jej pobyt w Indiach. Ten nów zachęca Cię do wprowadzenia wielkiej zmiany w swoim życiu. Wielkiej zmiany, która rozpoczyna się od małych kroków. Jak to mówią, w tym szaleństwie jest metoda. Ten nów przypomina Ci, że największa zmiana zaczyna się w małych gestach, że zmiana całego postrzegania zaczyna się od jednej małej myśli, że całkowita zmiana Twojego życia zaczyna się od jednej małej decyzji. Metoda małych kroków. No i właśnie, zwierzę mocy, jakie pojawiło się u mnie w trakcie interpretacji kosmogramu tego nowiu, to stonoga. Stonoga przypomina o tym, że <clears throat> czasem nie trzeba znać całego planu, a trzeba postawić krok za krokiem. Stonoga zadaje też pytanie, co jest w tym momencie najważniejsze i prosi, byś dokonała selekcji. Stonoga to praca u podstaw, dokonywanie mądrych wyborów. Mówi, zauważ, co cię rozprasza. Przypomina o stawianiu granic i o tym, jak ważne jest dokonywanie wyboru, na czym się koncentrujesz. Jak często mamy na swoje życie jakiś plan, a po drodze do niego to, co nas spotyka, okazuje się o niebo lepsze od zrealizowanych już wcześniej zaplanowanych celów. Jak często osiągnięcie danego celu okazuje się dużo mniej spełniające od tego, co spotyka Cię po drodze do niego. Jednocześnie też wywracając cały Twój świat do góry nogami. Planujesz, że skończysz studia, będziesz pracować w tym zawodzie, w międzyczasie. W międzyczasie jednak spotykasz miłość swojego życia i okazuje się, że ten skrupulatnie przygotowany plan, tak można by powiedzieć, wziął w łeb. Ale to właśnie on zaprowadził Cię do tej miłości. Śmieję się, bo Jak nie uznać tego za znak? W każdym razie to właśnie ten plan zaprowadził Cię do tej miłości, bo gdyby nie on, nie znalazłabyś się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. A co jeśli nasze plany to takie części większej, nieprzewidywalnej, ale jednak zgodnej z nami całości? Nawet jeśli nie wiemy, że zgodnej, nawet jeśli początkowo na ten nieprzewidywalny element nie ma w nas zgody właśnie. Nawet jeśli czasem spalą na panewce, to może jednak czemuś służą. Te małe rzeczy, te impulsy, te zwroty akcji, te nic nieznaczące sytuacje, ta prostota, ten jeden dzień okazują się często o niebo lepsze, dają dużo więcej radości, niosą dużo więcej satysfakcji od tych wielkich postawionych przez Ciebie samą celów, długofalowych działań, które, jak myślałaś, sprawią, że będziesz szczęśliwa. Te małe wykolejenia, które prowadzą do wielkich przygód. Może chaos nie zawsze jest negatywny. Gdyby nie on, może nigdy nie mogłabyś powiedzieć dosyć. Gdyby nie on, nie potrafiłabyś powiedzieć stop. Dalej tkwiłabyś w tym, w czym tkwiłaś do tej pory. Może dalej nie zmieniłabyś myślenia. Może dalej nie koncentrowałabyś się na tym, co dla ciebie naprawdę ważne. Chaos to znak, że coś się zmienia, że stare ustępuje miejsca nowemu. Nie musisz się bać chaosu. Po nim często wyłania się to, czego na pierwszy rzut oka widać nie było. Bez chaosu nie można byłoby zobaczyć tego, co znajduje się pod powierzchnią. Po burzy wychodzi tęcza. Bez burzy nie mogłabyś jej zobaczyć. Bez burzy nie byłaby tak spektakularna. Nie musisz się bać chaosu. On jest bramą, on jest drogą. Tak, to często w zamieszaniu rodzi się porządek. To często w zamieszaniu rodzi się decyzja. Jak mówiłam w materiale dotyczącym Urana w Bliźniętach, paradoksalnie ta sztuczność, ta technologia, to przyspieszenie, którego kolektywnie doświadczamy, będzie powodowała, że bardziej niż kiedykolwiek będziemy potrzebować być obecni, bardziej niż kiedykolwiek będziemy potrzebować być prawdziwi, bardziej niż kiedykolwiek będziemy potrzebowali wyciszenia. W czasie tego nowiu możesz mieć dość napływających informacji, dość przebodźcowania, dość nie swoich głosów w Twojej głowie.
W czasie tego nowiu możesz postawić na ład i porządek, ale taki porządek, który zaczyna się w Twoim własnym umyśle i który, paradoksalnie, wyłania się z chaosu. Czasem potrzeba burzy, trzęsienia ziemi, żeby zostało tylko to, co zostać powinno. Energia tego nowiu nomen omen sprzyja ruchom płyt tektonicznych. W czasie tego nowiu pamiętaj jednak, żeby nie być wobec siebie zbyt surowa. Panna w negatywnym aspekcie to niezła krytykantka. To moment, kiedy możesz podejść praktycznie do zmiany swojego sposobu myślenia poprzez wdrożenie takich czynności, takich rutyn, które wspierają to, co dla siebie wybierasz, to, co dla ciebie dobre, to, co dobre dla twojego zdrowia pod kątem ciała i umysłu. W czasie tego nowiu Uran tworzy trygon, harmonijny aspekt do ascendentu kosmogramu, otwierając cię na inne spojrzenie na siebie samą, sprawiając, że możesz odkryć siebie na nowo. Ascendent w Pannie pragnie porządku. Uran zachęca do puszczenia kontroli, przypominając ci o tym, że w tym, co nieznane, ukryta jest wolność. Ten aspekt mówi: bądź otwarta na niespodzianki. Przypomina ci, że życie nie musi być prostą linią, może być spiralą, która prowadzi do większej wolności. Gdyby była tylko prostą linią, oznaczałoby to zresztą tylko jedno, jak kiedyś powiedział mi ktoś mądry. Kiedy ta linia wygląda tak, góra-dół, żyjemy. Kiedy jest prosta, no właśnie. Ten nów przypomina ci, że życie nie musi być pasmem wyznaczonych zasad, reguł, celów, analizy i skrupulatnego planu, a może być czymś więcej. Ten nów przypomina ci, że poza granicami rutyny, obowiązków istnieje przestrzeń wolności, miejsce, w którym intuicja prowadzi cię dalej, dalej niż najdokładniejszy plan. Kwadratura jest aspektem wymagającym, ale uważam, że pozwala nam wiele zobaczyć. To czas, by puścić kontrolę, otworzyć się na nowe. Panna to miłośniczka porządku, Uran to zwolennik niespodzianek. Z uwagi na kwadraturę Marsa w wadze do Jowisza w Raku w czasie tego nowiu możesz odczuwać napięcie pomiędzy chęcią działania a potrzebami serca. Z jednej strony możesz chcieć ruszyć do przodu, z drugiej otulić to, co kruche. Z jednej strony możesz pragnąć sprawiedliwości, z drugiej chcesz zabezpieczyć domowe ognisko. Ten aspekt zachęci cię do stawiania granic, przypominając ci o tym, że czasem trzeba powiedzieć nie.
Że czasem trzeba zaznaczyć, gdzie zaczyna się Twoja przestrzeń. Może chaos prowadzi właśnie do porządku. Może to ma się wydarzyć po to, żebyś wreszcie coś uporządkowała. Może ten impuls potrzebny jest paradoksalnie do tego, by coś uprościć. Może jest potrzebny do tego, by o coś w sobie bardziej zadbać, o ciało, o mental, o ducha. Kiedy zapala się czerwona lampka, dając znać, że coś nie działa, nie działa tak jak powinno, przynajmniej wiesz, że trzeba coś z tym zrobić. W czasie tego nowiu uziemiaj się, medytuj, pracuj z oddechem. Zwróć uwagę na swoje ciało, na to, co ci komunikuje, bo ten nów może przynieść objawy psychosomatyczne. Ten nów mówi, życie nie jest tylko tabelą, kalendarzem, listą zadań. Życie to także niespodzianka, cud, nagły błysk, który początkowo może jawić się jako zamieszanie, bałagan, chaos właśnie, ale finalnie prowadzić może do czegoś, czego sama byś nawet dla siebie nie wymarzyła, albo na co sama jeszcze długo byś się nie zdecydowała. I okej, może nie będzie tak, jak to sobie wyobrażałaś, ale może właśnie o to chodzi. Może będzie znacznie lepiej, nawet jeśli teraz nie wiesz jak. Co jeśli plan, który posiadasz, jest częścią większego planu, ale jednak zgodnego z tobą? Co jeśli zadaniem Urana w czasie tego nowiu jest po prostu zwrócenie uwagi na to, co dłużej ci nie służy? Jeżeli to nagranie z Tobą rezonuje, możesz postawić mi wirtualną kawę przez buycoffeeto. To taka forma wsparcia, która pozwala mi więcej czasu przeznaczać na pracę i publikowanie tutaj dla Ciebie treści. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję i do usłyszenia. Wyzwalającego nowiu.